Halo? Słyszysz mnie teraz? No i dobrze. Wyszłem.
Weź mi wytłumacz, co ja zrobiłem. Nie wiem, ja u mnie normalnie mówiłem. Ty, a co ja teraz zrobiłem? Weź mi wytłumacz. <laughs> Ale posłuchaj, co ja zrobiłem teraz? Ale ty to zrobisz na tego? Będzie na tego? Na filmiku? Nie, przecież to był clutch z roku. No to na to wstaw, ale w filmiku też ma być. Napisz best, best clutch this season. Hashtag Fortnite, hashtag Wire. Czemu tam loot e, drop jest?
Zainstalowałeś mi tego Netflixa?
Tak.
Ale z hasłem? Że mogę wchodzić do góry?
Nie znam hasła.
<clears throat> A zajebać jest na to trzy godziny, kurde.
Nie.
Jutro ma być gotowe, kurwa, kurde i
Jasne, jasne. Eee, bo co? Co, jaki ja mam poziom? Ja pierdzielę. Kim jaki idem jestem. Ale ja nie chcę czekać, oni się logują na konto. Nie, tam. E, kroki, typ, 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 typ. Nie. dwa H P jeden ma. Ten biały dwa H P, który cię podjeżdża. Ten u góry ma dwa H P. On apteczkę właśnie bierze. Dead? Tam jest drugi! Snajpi! Dostałem snajpę. Weź na mnie uważaj. Chodź do mnie. Wypierdalaj z mojej gry. Wypieprzaj z mojej gry. Weź pójdź bota. On zaraz uleczy. Gdzie jest jabłko? Widzisz? Czekaj. O! O! Masz. E, daj ammo do snajpy. Widziałem, że zjadłeś, no daj. Kto to jest? Pamiętasz, jak kruki były złote? Jezu. Nie. Złoty spas. Z fioletowych zawsze fioletowy spas, fioletowy. Jezus, spas kiedyś był tak fajny. Ty, co to jest? Co jest? Pomóż. Ginę. Taki dzieciak jest. Słyszysz? Taki... E... Nie, on to jest pewnie znowu takie dziecko. Dawajcie na dwa na dwa, powiedzcie, gdzie jesteście. Więc... Spam w niego. White, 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 white. White! dwa H P, dwa H P. Drugi tu. Jak kampi.
Co, co oni? Oni chyba dobrzy byli. No, on. Jest... Czemu? Nie. Bo miałem zamknięte oczy. Ty, ja, jakie konto? Ja chyba jak u ciebie będę, to sobie jakie konto kupić u Antoni? Ty, kroki! Kroki, kroki, kroki były. A, dobra. Już miałem strakę. Daj mu do snajpy. Musisz mieć, no weź. Pięć mam. Tak leci. Prawie snajpę dostał. Nie, tam! Płynie! Idzie, idzie, spu- No zero amunicji mam. Wracaj tu. Jakbym miał amunicję do snajpy, to by już nie żyli, nie? Nie mam amunicji do snajpy. Chodź tu. Ty, deadnął. Nie wiem. Mam ammo do snajpy. Uciekaj, uciekaj. No to wracamy, wracamy. Daj mi przeładować. Co my za boty mamy? sto szesnaście. Tak. Czekam na ciebie. O chuj, ginę. Dobra, żyję. Prawie zginąłem. W buszu siedzi. Dobra, jebać go, jebać go. Tego in... Czekaj, muszę się uleczyć. Od, od tyłu spamią, od tyłu spamią. Już, sekunda, Jezu. No jestem, no. Krak. Jego duo przyszedł. Na tobie jest? Halo. Musisz ze mną gadać. Dead? dwa H P, dwa H P. Dead, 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 dead. Co to za granaty? trzysta! Chodź, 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 chodź. Dobra, chodź, uleczę nas. I typa dobi, no. Nie wiem, gdzieś le... Tu. No, dobiłem, zabiłem jednego, no. On jest sam, on jest słaby.
Face Marcos. Masz tu złotą pompę, złota pompa. Chcesz? Chcesz czy nie? Amo do snajpy tej. Ale teraz będę snajpił. Bikutwa, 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 bikutwa. Typy, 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 typy. Ile kili. Tam. Dawaj, dawaj, chodź. No jaki team, teamy gramy. Chodź, tak rób. Tam. Używaj skrzydeł i prawe kliknięcie, lecisz na dół. Dead. Co to za granaty są? A tak szczerze to ratują nas. Dobra, lecimy na tych typów i do strefu? Do strefu. No! Chodź. Dobra, używaj i wlatujesz tu. Shift, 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 shift! Dobra. Przed nami. No Boże, on biega. On nasze boty snajpi. Możemy podjeżdżać albo nie podjeżdżać, jak chcesz. Jezus, sam to umiesz. Miej skrzydła wyjęte. Przed nami. Spamię w niego. Krak, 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 krak. Będzie na klip. Od tyłu spamią. Tu, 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 tu. Tu. Żyje. Idziesz? Dostałem snajpę. W locie. W locie! Leciałem tego. Naszym trikiem. Dawaj, dawaj, nie dobije mnie. No co ty robisz? On aima nie ma. On, on mnie ani razu nie trafił, rozumiesz to? O Boże, dopiero teraz mnie zabił. Dostałem snajpę w locie. Użyłem tego triku i dostałem snajpę. Uważaj, on słaby, on słaby jest, ale ma aima. Dziwnego jakiegoś, albo szczęście miał. No podjedzie, on jest sam! Ty, ty, wy, wy trójki jesteście, tam. Nie pieprz, ja pierdzielę. On chce medalion, widzisz, on i po lut idzie, on jest głupi. Sam.
O! Jaka tu jest cipa, ja nie rozumiem. Lecisz po niego, bo on ucieknie ci. Nie! No to bierz kartę i od razu i dobra, jebać. G G. Dobra, runda. Jezus, takiego farta miał. Tu mnie już nie odrodzisz. Strefa robi jeden damage. Wyrzucisz mi jedną potem? Apteczkę i potki. Tam z przodu. I skąd ty masz tą pompę? Skąd ty masz taką pompę? Kolego, masz mi o tym mówić. A ja jej, ja jej nie chcę. Weź mi skrzydło, weź te skrzydło. To za granata weź. Masz ammo do snajpy? Chodź tu. Czekaj, materiały zbieram. Ile masz skrzydeł? Otwórz mi. Otwórz mi! Daj mi te potki na potem. A ma, daj ammo do snajpy. Tego mam fulla, daj drewno. Drewno. Potrzebuję drewno, jestem... Się zesrałem. Daj drewno. I drewno. Dobra. Chodź tu! No. Masz miejsce? Nie! No i po co chcesz iść do strefy? Jesteśmy dobrze w strefie. Trik, chodź trik. Dobra, to podjazd taki. Aha, uciekł. Tu jest bikutwa. Możemy go podjeżdżać, nie wiem. On chyba sam, on sam. Aha, dostałem falę, więc daj, daj apteczkę. Nie rozumiem jak. Ile masz spleszy? Dobra. To co robimy? Oni tańczą Gridiego! Czego? Gdzie są? Gdzie są? Tu? Odejdź. Aqua on me! Dead?
Lecz się. Nie mam. Ty, bo high grounda nie mam. Dobra, gdzieś na high grounda spieszamy. Jak snajper zaraz dostaniesz, to ja nie wiem. To ja się chyba kisnę. Wyjdę, wyjdę z gry. Wyjdź z tego busza, do domku. Nie, jak tu ktoś siedzi. Tu ktoś siedzi. Kurwa, znowu ta policja. Idą. Chodź na górę. Nie. Mam pięćdziesiąt jeden. Du, przestań! A jak ty snajper dostaniesz? No, jak przez okienko patrzę. Ale mam dobrą kampę, dobra, zostałem do może. Co to? Wyrzuć to. Dawaj, no naciśnij ten czerwony guzik, będziesz miał zaraz pedali. Ile teamów żyje? Cztery teamy, czyli jeden solo. No. Jest sześć osób. Nie? Jak ja bombę na banie dostanę? On ma medalion, on mi na dachu jest. O kurwa mać. Co? Strefa, idziesz? Dynamite. Dynamite, chodź tu. Spike, Dynamite. Dynamite. No chodź tu. Chodź. Dynamite'ujemy się. Dynamite. Lecą. O. Tu, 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 tu. Aqua, aqua, ale dobra kampa. Na dach, na dach, na dach. Widzę. Spokojnie. Wszystko pod kontrolą, proszę pana. Dostałem, dostałem wiadomość na Xboxie. Nie, nie. Dobra, w dupie to mamy. Ja pierdzielam, ja mam farta w tej grze. No ile ty tego? No, on tam główkę wychyla, ja go widzę. Nie wychyla się, bo snajper dostaniesz. No, z S P K, ale nie pytał. O nie. Nie, on tam widzi nas. O tył! Chodź tu. Tędy. Dołem? Nie, nie.
Krak, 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 krak! Możesz się nie wychylać, please? E, tak proszę, proszę, pylysy, pylys. Tu jest jeden z medalionem. Myślałem, że w buszu siedzi. Dawaj do domku. Halo. Jaka strefa sucha? Jest tak gówniany w tym sezonie, że nie ma movementu za bardzo. No i do, wi- do widzenia. Już? Tu bandaże masz. White, white, white. White, we dwójkę we mnie. Musimy, dostałem killa. No jaka kutwa, Jezus. No i to jest gra, no i to jest taka gra typowa, no po prostu lata cały czas i spami. Teraz plus dziesięć. O, o, piętnaście killi w drugie miejsce. Plus czterdzieści pięć.